Witam serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Kasia kupiła osiem dziewiątych kilograma sera i trzy razy więcej szynki. Ile kilogramów ważyły zakupy? O ile więcej ważyła szynka od sera? Więc tak, zapiszmy sobie. Kasia kupiła ser. Ser ważył osiem dziewiątych kilograma. Następnie szynka. Szynka ważyła trzy razy więcej od sera, więc osiem dziewiątych razy trzy. Czyli mianownik zostaje bez zmian, osiem mnożymy przez trzy. Można by tu skrócić, ale ja proponuję nie skracać, ponieważ później będziemy musieli odejmować albo dodawać coś, więc żeby został wspólny mianownik. I teraz mianownik zostaje bez zmian, a osiem razy trzy to jest dwadzieścia cztery. I teraz wyciągamy całości. dwadzieścia cztery podzielić na dziewięć to jest dwie całe. Dziewiątka tu jest na dole, bo dwa razy dziewięć to jest osiemnaście. A my mamy aż dwadzieścia cztery. To ile reszty zostanie w liczniku? dwadzieścia cztery minus osiemnaście to wyjdzie sześć. Czyli szynka waży dwa i sześć dziewiątych kilograma. Teraz ile razem ważą te zakupy? Czyli ser dodać szynka. Waga szynki. I teraz zero całych dodać dwie całe to mamy dwie całe. Mianownik zostaje bez zmian, dziewiątka. osiem plus sześć to będzie czternaście. Wyciągamy całości. czternaście podzielić na dziewięć to jest jedna cała. Dodamy ją do tej dwójki, czyli będą trzy całe. No i teraz dziewięć na dole, tak? czternaście odjąć dziewięć to będzie pięć, czyli na górze musi być liczba pięć. Więc powiemy, że wszystkie zakupy ważyły trzy i pięć dziewiątych kilograma. Ale jeszcze jest jedno pytanie, o ile więcej ważyła szynka od sera? Więc policzmy, o ile więcej. Szynka ważyła dwa i sześć dziewiątych kilograma, a ser ważył osiem dziewiątych kilograma. No i teraz trzeba odjąć. No niestety tutaj od szóstki nie możemy odjąć ósemki, więc musimy pożyczyć od jednej całej. Jak to zrobimy? Od dwójki pożyczymy jedną całość, zostanie jeden, a dziewięć plus sześć to wyjdzie piętnaście. Czyli jedną całą wstawiamy do tego ułamka. Tak? Jak to robimy? Jeszcze raz powtarzam. dziewięć dodać sześć to będzie piętnaście. Mianownik zostaje bez zmian i jedna cała. Odjąć.
Oczywiście nie dodać, tylko odjąć osiem dziewiątych. No i teraz możemy już odejmować. Jedna cała odjąć zero całych to jest jedna cała. dziewięć zostaje bez zmian w mianowniku, a piętnaście minus osiem to będzie siedem. Już możemy powiedzieć, że szynka ważyła o jeden i siedem dziewiątych kilograma więcej od sera. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.